Siemano, z tej strony Łysy, witam Was na moim kanale. Dzisiaj uznałem, że skończyłem właśnie instalację rekuperacji, więc opowiem Wam o kosztach, ile mi to zajęło, jak to wszystko zaplanowałem. Zacznijmy może od samego początku. Już na etapie wybierania projektu, ustalania wszystkiego z architektem, bo projekt mieliśmy robiony indywidualnie, że nie chcę wentylacji grawitacyjnej, więc od razu w założeniu była wentylacja mechaniczna. Dlatego właśnie odpowiednio dobrane są grubości posadzek, bo również nie chciałem opuszczać sufitów, żeby robić tego w suficie. Najłatwiej było mi to położyć na stropie i w ten sposób zrobić instalację. To już było ustalone wcześniej. Potem drugi raz, kiedy pomyślałem o rekuperacji, to był moment, kiedy zbroiłem strop. Wtedy odezwałem się do jednej, do jednej firmy, poprosiłem o takie mniej więcej rzuty, gdzie mam zostawić przepusty. Firma bez problemu mi to wykonała, więc po prostu przy laniu stropu w te miejsca powrzucałem sobie rurę sto sześćdziesiąt, żeby darować sobie wiercenie, no bo to jednak spore otwory, a firmy sporo biorą za każdą dziurkę, więc to był kolejny etap. I w tym momencie, wtedy zostawiłem sobie właśnie wszystkie otwory po, już w stropie oraz otwór na pion. Otwór na pion, no to akurat nie wiedziałem, jakiej wielkości zrobić. Zostawiłem go troszeczkę większy, zawsze to tam żaden problem, więc to już miałem. No i przyszedł teraz moment, kiedy trzeba było się wziąć za instalację. Napisałem do wielu firm o sam materiał, no bo uznałem, że wiedziałem, że sam to będę wykonywał, więc odezwałem się o sam materiał. Rozbieżności cenowe naprawdę były różne i te oferty, jak przeglądałem, na przykład oferta była fajna, materiał za sześć tysięcy, to nie było połowy rzeczy. Dawali same kanały elastyczne, a nie dawali w ofercie na przykład rur prostych. Więc to tak trochę średnio wszystko było. Odezwałem się również lokalnie, tutaj do jednej firmy, którą mam niedaleko. Poprosiłem ich o ofertę. Ich oferta była chyba jedna z droższych, ale za to było była kompletna. No więc początkowo tylko tam mailowo, bodajże ze dwa maile wymieniliśmy. Ja się odezwałem do nich już w kwietniu, bo mniej więcej wtedy zbierałem oferty na to wszystko. I uznałem, dobra, zadzwonię, przejadę się tam, pogadam. Pan był na tyle miły, że tylko wydrukował ofertę, którą mi wcześniej wysłał. Wsiadł w auto i przyjechaliśmy tutaj do mnie na budowę. Wszystko chciał zobaczyć, jak to wygląda, takie, że dba o klienta, no bardzo fajnie. Więc przyjechał, pogadaliśmy chwilę, udało mi się do, dobry, dosyć dobry rabacik, myślę, że dostać, bo na wszystkie materiały dostałem trzydzieści pięć procent rabatu, a na te rury Spiro czterdzieści osiem procent. Wrzucę Wam w międzyczasie tutaj wszystkie te fakturki, wszystkie wyceny, ile mi to wszystko wyszło. Tego materiału też sporo od nich przyjechało, bo musiałem potem część zwrócić, ale to po prostu wiedziałem, że dają mi tego górką, więc czego nie wykorzystam, to sobie zwróciłem. Więc to było właśnie bardzo fajne w tej firmie. I tak, początkowo zapłaciłem u nich dziewiątkę za materiał.
Brakło mi jakichś tam uszczelek, jakichś tak rzeczy, więc stówkę jeszcze musiałem dobrać, ale za ponad dwójkę oddałem tego materiału, więc u nich zostawiłem łącznie siedem tysięcy pięćdziesiąt pięć złotych. Musiałem jeszcze na Allegro zamówić wełnę do docieplenia, taśmy te aluminiowe do, do ocieplenia tych rur tak samo oraz jakieś obejmy, uchwyty, takie rzeczy. To wszystko policzyłem. Nie liczyłem już jakichś tam kołków, jakichś tam rzeczy, no bo to wiadomo, są takie rzeczy na budowie, więc nie kupowałem tego specjalnie. Więc łącznie cały materiał wyszedł mi siedem tysięcy pięćset sześćdziesiąt pięć złotych. To myślę, że jest naprawdę dobrą ceną, bo tak jak się wcześniej dowiadywałem, jeżdżąc po, instala- po instalacjach, po klientach, po budowach, to rekuperacja kosztuje dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści tysięcy. To tak łapałem się troszeczkę za głowę. Tu do, tutaj wyszło mi siedem tysięcy pięćset, plus dostałem ofertę na rekuperator również od nich, tam gdzie brałem materiał, bodajże za szóstkę. Z tego, z tego również trzydzieści pięć procent rabatu pan mi dał, więc to ca-, cały system niech mi nawet wyjdzie trzynaście tysięcy, to myślę, że będzie maks. trzynaście, czternaście to już będę miał wszystko. Bo na tym etapie brakuje mi tylko rur w kotłowni, bo zwróciłem to, co było górką, nie chciałem ich zostawiać, więc zaraz Wam pokażę, jak mam tutaj wyprowadzone rury. A tak to wszystko już mam. A, i czerpnie i wyrzutnie również oddałem, bo były takie po prostu zwykłe, okrągłe, siatkowe, więc to kupię sobie jakieś tam inne. A tak ta, anemostaty wywiewne, nawiewne, wszystko już mam, te gąbki, te przepustnice, wszystko już mam, więc tak naprawdę temat jest zakończony. Tak, zacznijmy może od kotłowni. Więc tak, tu mam dwie rury, które idą właśnie, idzie nimi cała instalacja. Wyrzutnia, czerpnia, to są rury dwusetki, plus pozostawiałem sobie na nich od razu redukcję na sto sześćdziesiąt oraz na sto pięćdziesiąt, która wchodzi do rekuperatora. Taśmą papierową tylko zakleiłem te, które będę jeszcze rozklejał, no bo tutaj wiadomo, jakieś tam inne, inne kształtki dojdą, więc w ten sposób sobie tutaj to zostawiłem. Jeszcze pozostało mi kabel puścić od okapu do rekuperatora, po to, żeby po prostu podczas włączenia okapu zmieniał się tryb pracy w rekuperatorze, żeby to jakoś tam inaczej działało. Tam, tam wszystko informatyk z tamtej firmy wytłumaczył, jak to wygląda, ale to wszystko normalnie było napisane w instrukcji, więc żaden problem. Jeżeli chodzi tutaj o garderobę, o wyjście z kotłowni, no to zostanie mi kawałek tylko do zabudowania, to w późniejszym etapie karton gipsem, więc nie tracę praktycznie nic z tego pomieszczenia i idziemy w górę. I mamy tutaj rozprowadzenie dla wentylacji parteru. Ym, bodajże to są nawiewne, a to są wywiewne. Więc mamy tak, dwie idą, po dwie idą do każdego pokoju. To się może przejdziemy mniej więcej do salonu. Tu mam nitkę, która idzie do salonu.
W jednym, w drugim miejscu. Tam mamy dalej wyciąg z okapu. Tutaj mamy wyciąg z kuchni. I to po prostu poprowadzone. Tu wyciąg z przedpokoju dochodzi. I wszystko dochodzi nam tutaj do rozdzielaczy. I dalej pionem w górę. I na strychu wychodzimy w ten sposób. Tu mamy oba rozdzielacze. To jest rozdzielacz nawiewny. Nawiewny, tak. A to jest rozdzielacz wyciągowy. To od razu, jak widać, to wspomnę o ocieplaniu tych kolan. Jeżeli chodzi o rury, wszystko fajnie, <laughs> bardzo prosto, ale ocieplić te kolana, jeszcze tak jak na dole w kotłowni się starałem, to tutaj po prostu już trytytki i na grubo. No była tragedia. Też popełniłem błąd, bo najpierw to sobie wszystko przygotowałem, posklejałem, pomocowałem te rury, a dopiero potem zostawiłem sobie ocieplanie na koniec. Więc to mi zajęło najwięcej czasu. To była najgorsza robota. No wiadomo, robota z wełną jest tragiczna z racji tego, że to gryzie cały czas, więc się z tym troszeczkę ociągałem. Ogólnie podsumowując, wyszło mi z tym trzy dni pracy. Myślę, że około dwudziestu godzin liczyć to maks, co tutaj spędziłem nad tym. Fakt, że miałem wszystko dobrze przygotowane, no bo nie musiałem żadnych otworów robić. Jedyne przebicia to było z pionu do kotłowni oraz dwa, dwa wyrzuty na zewnątrz, dwie dziury, więc to jest całe kucie, które musiałem przygotować pod tą instalację, a że to gazobeton, więc to naprawdę chwila, każdy otwór. Wszystko w betonie, zero kucia, wszystko było fajnie przygotowane. Mówię, najwięcej czasu zeszło się z tym ocieplaniem. To była tragedia. Po prostu jak mm, nie, myślałem o tym, że mam iść tutaj, znowu się tą wełną babrać, to sobie przekładałem to na kolejny dzień. Ale ten etap już mam cały skończony, wszystko mam tutaj pomocowane, wszystko mam już na gotowo pomocowane. Przy okazji sprzątnąłem sobie strych, więc już zacząłem tutaj jakieś rzeczy gromadzić, bo tu więcej na, się na razie nie będzie działo na strychu. Cały projekt wykonania tej instalacji przygotowała mi firma, od której brałem materiał, więc tutaj naprawdę nie musiałem nad niczym myśleć, po prostu miałem narysowane, jak mam poprowadzić rury, takie poprowadziłem. Kiedyś pamiętam, że rozmawiałem z jakimś wykonawcą rekuperacji na jakiejś budowie i powiedział mi, że ten, no wiadomo, powietrze jest leniwe, że ono będzie szło do miejsca, gdzie jest najbliżej, więc to powinno się liczyć wszystkie zakręty, długość każdej rury powinna być taka sama, tam zakręt opór, więc od razu rurę wydłużać albo skrócać, skracać.
Ale mm, no chyba to wszystko załatwiają te, te, te przepustnice, które się potem, czyli takie pianki z e, dziurkami, którymi się potem reguluje ilość tego powietrza, które wchodzi, bo no nawet nie wyobrażam sobie, jakbym miał poprowadzić wszystko taką samą długością, gdzie tutaj, o, tu mam nawiew do jednej sypialni, a ten nawiew idzie do drugiej sypialni tutaj. I w jaki sposób miałbym to poprowadzić rurą tej samej długości? No powiedzmy, dobra, no tutaj na strychu jakoś byłbym w stanie to wykręcić, ale na piętrze, gdzie są jeszcze będą inne instalacje, no nie wyobrażam sobie tego. No już mówiąc, że położenie na strychu tych rur elastycznych to jest godzina, nawet myślę, że nie. Na piętrze troszeczkę, troszeczkę dłużej z racji tego, że trzeba było jakieś tam przebicia przez ściany zrobić, ale też niewiele. Najdłużej zeszło mi się właśnie z tym ocieplaniem. To, to popełniłem błąd taktyczny, pierwszy raz to robiłem, więcej razy tego nie, <laughs> nie będę robił, więc już drugi raz tego nie popełnię, ale najpierw lepiej chyba jednak owinąć te rury wszystkim, potem to poskładać, albo najpierw w ogóle powiercić sobie na uchwyty, bo to też jak później są rury, to ciężko pod te uchwyty się wierciło, więc najpierw pod uchwyty powiercić, potem ocieplić rury, a potem dopiero a potem dopiero to wszystko poskładać. I myślę, że w ten sposób to już by poleciało naprawdę fajnie. Plusem też u mnie było to, że kładłem wszystko na, że kładłem wszystko na stropach, yy, że się nie bawiłem w podwieszanie. Domyślam się, że, że miałbym to robić wszystko na drabinie, yy, mocować od razu te rury elastyczne, to by się zna, znacznie czas wydłużył. Ale że miałem to wszystko przemyślane odpowiednio, zrobiłem to w ten sposób i myślę, że będzie wszystko ok. A teraz jeszcze mi się przypomniało, specjalnie sobie odsunąłem troszeczkę ten rozdzielacz, żeby tutaj jeszcze między kominem a rozdzielaczem zmieścić rurki do wody i do odkurzacza, żeby sobie pójść do łazienki, no i odkurzaczem na całe piętro, żeby sobie darować kucie pionów na dole. Więc tu sobie fajnie zejdę od razu bezpośrednio do kotłowni i tam już się tym zajmę rozprowadzeniem. Więc to też fajnie sobie tak wszystko wcześniej przemyśleć. Można sobie zaoszczędzić troszeczkę roboty. Podsumowując, instalacja bardzo fajna do rozłożenia, bardzo prosta. To tak naprawdę na wcisk, jakieś tam uszczelki, jakieś takie rzeczy, ale to wszystko jest bardzo intuicyjne, nie trzeba się nad tym doktorować. I lubię, kiedy tak jest, kiedy mam jedną rzecz do zrobienia, wiem, że będę to robił tylko raz, nie mam zamiaru się nad tym doktoryzować, więc ma być prosto, ma, ma być przyjemnie, ma być szybko. I tak właśnie tutaj było z tą instalacją. Myślę, że jeżeli ktoś ma już przygotowane, tak jak ja, otwory wszystkie, to sobie bez problemu poradzi, żeby to położyć. No nie jest to żadna filozofia.
Dostaje się materiał, dostaje się projekt, klocki Lego, no klocki Lego. Kolejnym etapem teraz będzie woda albo odkurzacz. No to jeszcze zobaczę, co zrobię pierwsze. I już tak naprawdę instalację, etap instalacji będę miał zakończony. Na sam koniec zostanie garaż. Będę go musiał opróżnić, żeby tutaj zrobić instalację. Ale to jeszcze najpierw zajmę się całą częścią domową, potem zrobię to tutaj. I będzie można powoli zamawiać styropian. Jeszcze nie liczyłem, ile tego wyjdzie. Nie wiem, czy w tym roku uda mi się położyć styropian, zalać wylewki, czy dopiero na wiosnę. Zobaczymy. Jeżeli filmik się podobał, to zostawcie lajka, dajcie subka i widzimy się w następnych filmach. Na razie.